Cześć, tu Michał, a to podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. A dzisiaj takie pytanie na samym początku. Kiedy ci już wystarczy? Kiedy powiesz sobie dość? Także to jest powiązane z takim polskim przysłowiem, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Także przyjrzyjmy się temu, jak wyglądają nasze czasy konsumpcjonizmu i to mocno zaawansowanego i dlaczego chcemy coraz więcej, mając coraz mniej czasu. No i właśnie ten czas. Tak naprawdę większość z nas zdaje sobie sprawę z tego, że ma ograniczony czas na tej planecie, chociaż na co dzień o tym nie myślimy. Bo załóżmy, że ktoś ci daje dziesięć milionów dolarów. Załóżmy, że oferuje ci dziesięć milionów dolarów. Na pewno je przyjmiesz. Ale jeżeli powiem ci, możesz przyjąć te pieniądze, ale jutro się już nie obudzisz, to czy dalej te pieniądze są tak kuszące i tak ważne? No raczej nie. Raczej to, że jutro się obudzisz, jest ważniejsze od tego, jaki masz stan portfela, stan konta w tym momencie. Są trzy takie rzeczy zwane wielką trójką, czyli największe pragnienia ludzi. I ta wielka trójka to miłość, zdrowie i pieniądze. Tego najbardziej ludzie pragną. Miłości, zdrowia i pieniędzy w dzisiejszych czasach. I chcemy mieć to szybko. Szukamy haków na zdrowie, szukamy szybkich rozwiązań swoich problemów, szukamy magicznych tabletek, zło-, złotych suplementów, szukamy technik, które będą działać natychmiast i od razu, bo nikt nie ma czasu, żeby siedzieć i medytować. Lepiej wziąć tabletkę. Nikt nie ma czasu robić ćwiczenia oddechowe, lepiej wziąć tabletkę albo suplement w kroplach. Na spokój, na energię, na regenerację, na cokolwiek innego. Chcemy mieć lepsze, głębsze relacje, ale na już. A jeżeli nam coś nie wychodzi, to zmieniamy partnerkę, partnera. Chcemy mieć więcej pieniędzy i szukamy sprytnych sposobów, jak się dorobić do miliona. Pewnie wiele osób wykorzystywało już czata G P T z pytaniem, jak zarobić milion szybko, w rok, w pół roku, w miesiąc albo sto milionów. Hmm, w zależności od tego, jaki masz apetyt na tym etapie swojego życia. Także większość ludzi chce albo zdrowia, albo miłości, albo pieniędzy na tym etapie życia, na jakim są. Niektórzy chcą całej trójki naraz.
No i szukamy tych szybkich rozwiązań. Kolejna rzecz, która przeszkadza nam w tym, żeby czuć wystarczająco cokolwiek, żeby czuć, że mamy wystarczająco, że jesteśmy wystarczający, to taki pomysł, że only good vibes, że tylko dobre wibracje, tylko pozytywne emocje, tylko pozytywne odczucia. Ja sam często mówię o tym, że są negatywne emocje i żeby się tego nie bać. Nie bać się nazywać emocji negatywnymi, tylko musimy je zaakceptować. Nie mówię o tym, że ma ich nie być w ogóle, a lekki stan to jest taki stan, w którym udajemy, że nie ma chwastów, że w naszym ogrodzie rosną tylko piękne kwiaty i nie ma nic takiego, co się nazywa cieniem. A istnieje coś takiego jak cień. Cień ego. Jest w ogóle dużo ludzi, którzy pracują z wewnętrznym cieniem o innych ludzi. I to nie chodzi o jakieś ezoteryczne rzeczy. To bardziej chodzi o cień w takiej koncepcji psychologicznej. Cień to wszystko to, czym nie chcesz być. Wszystko to, czego u siebie nie chcesz widzieć. Jeżeli na przykład yy, brzydzisz się przemocą, to ta przemoc będzie twoim cieniem. I im bardziej będziesz wypierać jakiekolwiek agresywne zachowania i z nimi walczyć, to sam, sama wpadniesz w tę, w tą agresję, bo cień przejmie kontrolę. Nie chodzi o to, żeby integrować wszystko to, czego nie chcemy, to czym i kim nie chcemy być. Chodzi o to, żeby to zaakceptować. Bo to jest taka pułapka. Jeżeli mocno wypierasz jakieś swoje żądze, jakieś swoje potrzeby, to one cię zaczynają obezwładniać, zaczynają tobą władać. Wpadamy w pułapki te szybkiej przyjemności. Kiedy mocno walczymy z tym, co jest dla nas nieprzyjemne, jak na przykład przy rzucaniu papierosów, przy uzależnieniach, to szukamy innych środków zastępczych. Kiedyś jeden znajomy mi powiedział, że liczba nałogów musi się zgadzać. Liczba nawyków musi się zgadzać, jeżeli wolisz taki sposób rozumowania. Bo często według terapeutów, e, terapeutów uzależnień, każdy w jakimś stopniu jest od czegoś uzależniony, czy to zakupy, czy to jakieś używki, nawet kawa czy nikotyna. Każdy coś ma, co robi, czy to są jakieś nawyki takie behawioralne, czyli na przykład zamykanie domu po kilka razy na noc. Każdy coś ma.
I o to chodzi, że im bardziej wybierasz swój cień, tym bardziej coś masz, tym bardziej ci nie wystarcza to, co się dzieje w twoim życiu na co dzień. I pojawia się takie coś, że nagle nigdy nam nie starcza, że szukamy kolejnych szybkich rozwiązań, kolejnych skoków dopaminy, czyli tego hormonu, co odpowiada za uczucie szczęśliwości, nie za samo szczęście, bo tego to jest raczej serotonina, tylko za takie jej endorfiny, ale raczej za uczucie szczęśliwości, taki hormon nagrody, że dobrze się czujemy, że mamy więcej energii, więcej napędu, chce nam się bardziej żyć. Ale za chwilę ta dopamina spada, bo bierzemy szybką dopaminę, szybkie rozwiązania. I robimy się jak tacy ludzie z tej bajki Wall-E, że nawet nie chodzili sami. I nie chodzi mi tylko o fizyczność, chodzi mi bardziej o takie mentalne ociężenie, o ociężałość mentalną, że boimy się dyskomfortu. A to właśnie stoicyzm, który gdzieś wraca trochę do naszego życia, przynajmniej robi się coraz bardziej popularny wraz z jakimiś innymi natural-, naturalnymi rozwiązaniami co do, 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 dotyczącymi zdrowia, jak chociażby fitoterapia, to pojawia się w nas to, żeby akceptować dyskomfort. Żyjemy coraz szybciej, chcemy coraz szybszych rozwiązań na nasze potrzeby, a jednocześnie chcemy tylko pozytywne rzeczy. No to nie może się udać, bo bez porażek nie ma sukcesów, bez dyskomfortu nie ma komfortu, bez poddawania się pozytywnym stresorom nie wzrastamy, nie rozwijamy się. Ogólnie tak mi się wydaje, że napisz, czy się ze mną zgadzasz, daj znać pod tym odcinkiem, że im więcej komfortu w naszym życiu, im bardziej chcemy się czuć komfortowo, tym trudniej nam się żyje. Paradoksalnie, bo im więcej udogodnień typu szybkie posiłki, typu szybka miłość nawet, szybkie pieniądze jakieś, albo chęć zarobienia szybkich pieniędzy, tym trudniej nam się żyje na co dzień sobą samym i z innymi ludźmi. Te relacje stają się płytsze, nasze zachowania stają się takie, jak nie chcemy, zaczyna władać nami ten cień. A kiedy specjalnie narażamy się na jakiś dyskomfort, na przykład zimne prysznice, bieganie, treningi na siłowni, inne rzeczy, które sprawiają na początku dyskomfort, a później mogą się stać jak najbardziej przyjemne ze względu na efekty, jakie dają, sprawiają, że nasze życie jest pełniejsze, głębsze, że ten eustres, czyli pozytywny stres, działa dla nas, na nas mobilizująco. Pomaga wychodzić z wielu jednostek chorobowych. Daje motywację, nadzieję.
I jeszcze jest coś takiego, że akceptacja dyskomfortu polega na tym, żeby zaakceptować to, że mamy problemy, że możemy mieć problemy. Zamiast odwracać swoją uwagę i myśleć, jak było kiedyś, jak było cudownie, albo myśleć, jak może być cudownie, to trzeba się skupić na tu i teraz. Wziąć parę głębokich oddechów, przyjrzeć się, co mnie tam boli, co mi leży na tej wątrobie. Pobyć z tym. Zaakceptować, uwolnić, a nie zakopywać kolejnymi szybkimi sposobami, takimi jak alkohol, takimi jak przelotne znajomości, pornografia, czy cokolwiek innego, co robisz, a wiesz, że nie do końca powinieneś, powinnaś. Chcę ci dać taką nadzieję, że to też minie, że ten dyskomfort, który odczuwasz, też minie. Kiedy zaakceptujesz ten dyskomfort, uznasz, że paradoksalnie, że masz dużo rzeczy w życiu i że ci już wystarczy, ale że możesz mieć więcej z czystej chęci nie posiadania, ale kreacji, tworzenia na przykład wartości, z czystej chęci doświadczania nowych rzeczy, z takiego poziomu lekkiego stanu, z takiego poziomu plus jeden. Nie z minus jeden, z poczucia braku, nie z zera, czyli z takiej neutralności. Zresztą jak się jest na zerze, na takim stanie emocjonalnym zero, to raczej nic nie chłodzi, nic nie grzeje i się nic nie chce. Ale z poziomu takiego wiem, że mogę mieć więcej, ale doceniam to, co mam, doceniam trudności też, jakie mam i akceptuję drogę, która mnie doprowadzi do tego, żeby być bardziej i mieć więcej. Bo na początku jest być, a później jest mieć. A jeżeli chodzi o ten dyskomfort, to pamiętaj, że to też minie. I oczywiście stosuj szybkie rozwiązania, jeżeli są zgodne z tobą i nie sprawiają ci w długim terminie więcej cierpienia niż pożytku. Ale pamiętaj o jednym, że prawdziwe życie toczy się tu i teraz. I że to, że powiesz, że ci już wystarczy, to nie znaczy, że nie możesz mieć więcej, bo tylko z poziomu tego, że już masz, możesz mieć więcej. Jakoś tak to było napisane w Mądrej Księdze, że ci, którzy mają, będą mieć więcej, a ci, którzy nie mają i mają niewiele, i to im zostanie odebrane. I myślę, że to trzeba wziąć pod względem takiego mentalu, pod względem takiego mindsetu. I takie pytanie na koniec. Czy czujesz Że twój apetyt rośnie w miarę jedzenia? I czy już ci wystarczy tego, co już masz? Czy czujesz poczucie braku? Czy poczucie pełni i chęć posiadania tej pełni jeszcze więcej? Takie kilka pytań na koniec. Także dziękuję ci za dzisiaj. Subskrybuj nasz podcast. Podziel się tym odcinkiem z innymi, jeżeli uważasz go za wartościowy. I do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Cześć.